O. Mamo! Co? Co, synek? <clears throat> Idę z bratem do szkoły. <clears throat> Tak. Dobrze, świeżo. Synek, świeżo, że o to pytasz. Dobra, ja idę. Pa, pa. W szkole. Dzień dobry, panie nauczycielu. No nie, to znowu oni. Ty, patrz, kogo my tu mamy. Ty, no świeżo. Znowu mamy co porabiać. To znowu oni. Chłopaki! Ty, ich jest więcej niż nas. 4 na 2. Chłopaki, co chcecie od naszego ziomka? No właśnie. Bracie, damy radę! Tak! Stary, ja idę. A! Nie, błagam, nie zostawiaj mnie tu samego. 4 na 1. No, te było mi nie dokuczać. Bracie, zawsze jesteśmy lepsi. Tak! Essa. Essa! Pany, pany, górą! To idziemy teraz. Nini, pomocy! No chodź tu, pomóż mi, halo, kolega wyszedł. O, o. Nie, nie róbcie mi tak. Au! Nie! A! Przestańcie, to było niechcąco. Dzyń, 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 dzyń. Trrr, trrr, trrr. O, ktoś do mnie dzwoni, halo. Halo, tu pan dyrektor. Halo, tu pan dyrektor. Halo, dyrektorze. Słucham, co trzeba zrobić? Zapomniałem. Tryń, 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 tryń. Zaczynamy lekcję. Drogie dzieci, zaczynamy sobie lekcję. Zrobię sobie selfie.
<clears throat> A gdzie tych dwóch chłopaków jest? Jest? Gdzie są te dwa chłopaki? Gdzie jest Marcin i gdzie jest Marcin i Bartek? A to chodzi o tych, które mi dokuczali. <gasps> Widzę ich. Nie zostawiaj mnie! Muszę! Bo mnie zabiją! Tamten jest chowany. Chowany. O, siema! Siema, siema! Tylko sobie karku nie skręć, jak tak łeb do tyłu będziesz dawać. Ale mam mokre włosy. Pierwsza lekcja. Dobra. Ile to dwa, dwa, dwa. Cztery! Pan cztery, to jest pan cztery. Zgłaszam się. Poprawna odpowiedź. Tak, bracie, będziemy najlepsi koledzy. Jesteśmy w końcu we czwórkę ekipą. Ty, bracie, masz kaszkietówkę, ty okulary, a ty jesteś łysy jak ja, brat. Dobra, idziemy. Idziemy zajarać nauczyciela. Jak się zmęczyłem tym bieganiem przed tą czwórką. A! Chłopaki, patrzcie! Kto puścił bąka? Proszę pana, ktoś puścił bąka. Właśnie czuję fuj fuj. A. Smród! A was, widzów, zapraszam na następny odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Papaczki.